PiS nie wygra wyborów, ponieważ to my wygramy wybory i będziemy...
Karol Nawrocki też miał nie wygrać i wygrał.
Bo rodzice odpowiadają za wychowanie swoich dzieci po zakończonych lekcjach. Czas nauczyciele mogą zadawać prace domowe.
Czy mogą je sprawdzać i stawiać stopnie z tego?
Sprawdzać mogą zawsze, prace domowe nie powinny być oceniane.
W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o zmiennych, jakie zachodzą w ministerstwie pani Nowackiej i jej niekonsekwencji w podejmowanych działaniach. Jesteście na kanale A To Ciekawe i pokażę Wam, jak w sprawach kluczowych Ministerstwo Edukacji Narodowej zmienia swoje postulaty. Dodatkowo przyjrzymy się jednej dziwnej wypowiedzi pani Nowackiej w sprawie przyszłych wyborów. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subie i możemy przechodzić do tematu. Szkoła podstawowa to bardzo ważny etap w życiu każdego ucznia, uczy go dyscypliny, odpowiedzialności oraz dbania o własne sprawy. Jednakże pani Nowacka postanowiła usunąć jeden z ważnych elementów, które towarzyszyły młodzieży po powrocie do domu, a mianowicie chodzi o prace domowe. Tylko wygląda na to, że pani Nowacka w tej sprawie postanawia lekko skorygować swoje nastawienie.
Wrócą?
Panie redaktorze, rozmawialiśmy w tym studio w, w lipcu i zapowiedziałam panu, że do końca września Instytut Badań Edukacyjnych przyniesie efekty ewaluacji, na którą składają się dwa elementy.
Dziesięć razy na ten temat pamiętam.
E, opinie nauczyciele, nauczycieli i dwa do końca.
Dobrze, do końca września, ale czy teraz już prace domowe mogą zadawać nauczyciel?
Ale przecież cały czas nauczyciele mogą zadawać prace domowe.
Czy mogą je sprawdzać i stawiać stopnie z tego?
Sprawdzać mogą zawsze, prace domowe nie powinny być oceniane. Przypomnijmy sobie, skąd się wziął temat prac domowych. Jak wyglądał dzień dzieciaka, który wracał po szkole, gdzie z przeładowaną po likwidacji gimnazjów przez Zaleską podstawy programowej siedział i nadrabiał to, czego nie zdążono przerobić na lekcji. Pan ma to doświadczenie, ja mam to doświadczenie. Tysiące rodziców, którzy nas słuchają, mają to doświadczenie, że dziecko siedziało po cztery pięć godzin, odrabiało prace domowe.
Zanim przejdziemy do omówienia sprawy związanej z przywróceniem prac domowych do szkół, to pani Nowacka sformułowała bardzo ciekawe stwierdzenie odnośnie do tego, że najmłodszym był zadawany tak obszerny materiał, że musieli siedzieć nad nim od czterech do pięciu godzin. Przyznam, że ta odpowiedź mnie trochę zszokowała, bo wychodzi na to, że uczniowie siedzieli nad książkami w domu prawie tyle, co na lekcjach w szkole. Możecie napisać w komentarzu, czy wasze pociechy tyle czasu spędzały nad pracami domowymi, aczkolwiek wydaje mi się, że ta statystyka to gruba przesada. Wracając do tematu przywrócenia prac domowych przez panią Nowacką, to skoro resort prowadzi takie badania, to wychodzi na to, że jednak obowiązkowe prace domowe nie były takie złe, jak to było przedstawiane jeszcze niecały rok temu, i jest możliwość, że wrócą one do polskich szkół wraz z końcówką września. Jeśli ta zmiana weszłaby w życie, to z pewnością część rodziców byłaby zadowolona, ponieważ wielu z nich zwracało uwagę na to, że uczeń lepiej zapamiętuje materiał, kiedy musi samodzielnie przećwiczyć go w domu. Sama lekcja to często za mało, żeby coś naprawdę zostało w głowie. Prace domowe uczą, że nauka to proces, a nie tylko obecność w szkole.
Wiele osób zwraca uwagę, że najmłodsi dzięki nim wyrabiają sobie nawyk samodzielnej pracy i odpowiedzialności za swoje zadania. Warto pamiętać, że samodzielna praca w domu to podstawa do tego, żeby później dać sobie radę w przyszłości na studiach czy w liceum, kiedy często same lekcje w szkole nie wystarczają, a swoją wiedzę trzeba szlifować w domu. Brak prac domowych na wcześniejszych etapach może sprawić, że pociechy nie będą gotowe do nauki w bardziej wymagającym systemie. Wartym zaznaczenia jest fakt, że nie powinno się przedstawiać prac domowych jako kary, bo to nie kara, to narzędzie, które pomaga utrwalać wiedzę, uczy systematyczności i daje rodzicom możliwość śledzenia postępów swojego potomstwa. Jednakże pani Nowacka patrzy na tę sprawę trochę inaczej i ma odpowiedź dla wszystkich rodziców, którzy oczekują tego, aby wróciły obowiązkowe prace domowe.
Egzekwowania od dzieci, żeby w domu robiły prace domowe, które nie są zadane jako obowiązek. Ale to też jest zadaniem każdego rodzica.
Ale to jest pytanie o nauczyciela.
Ale to też przypominam, to rodzice odpowiadają za wychowanie swoich dzieci po zakończonych lekcjach. Więc jeżeli rodzice chcą, to rodzice naprawdę mają możliwość pracować z dzieciakami. I dobrze byłoby, mówiąc szczerze, żeby ten czas bardzo często też tym dzieciom poświęcali, tę uwagę.
No, tutaj pani Nowacka to kompletnie odleciała. Jeśli chcecie, aby wasze pociechy miały co robić w domu, to prace domowe możecie zadawać im sobie sami. To może lekcje też niech rodzice organizują, a nie szkoła. Rozumiem, że te pięć godzin nad pracą domową, o których pani mówiła, to przesada, ale można byłoby ustalić jakiś limit na to, ile materiału dziecko powinno przerobić w domu i go wdrożyć w życie, a nie mówić, że rodzice też powinni uczyć się ze swoimi dziećmi. Rodzice to już się uczyli w szkole i pani zmiany mają przynieść pozytywne rezultaty w zakresie edukacji uczniów, a nie rodziców, jak spędzać czas ze swoimi pociechami. Jeśli tak będzie wyglądać pani podejście do pracy w resorcie, to przypuszczam, niczego nie sugerując, że niedługo pani będzie mogła pożegnać się ze swoim stanowiskiem. Szkoła ma uczyć, a nie domagać się, aby rodzice wykonywali za nią robotę, bo smutno patrzeć na to, że przez dwa lata Barbara Nowacka zrobiła wszystko źle, jeśli wycofa się ze swoich decyzji, będziemy mogli mówić, że jedyne co umie, to popełniać błędy kosztem naszych dzieci. Myślę, że już dawno prześcignęła Giertycha w bitwie o najgorszego ministra edukacji. Po tym, jak pani Nowacka stwierdziła już, że to rodzice są odpowiedzialni za naukę swojego potomstwa w domu, postanowiła wysunąć odważną tezę odnośnie przyszłych wyborów.
Nie, nie boję się, ponieważ PiS nie wygra wyborów. Ponieważ to my wygramy wybory i będziemy...
Karol Nawrocki też miał nie wygrać i wygrał.
I będziemy, tylko różnica jest taka, że za czasów PiS ludzie widzieli wielką inflację i wielką korupcję. Dzisiaj Polska jest dwudziestą gospodarką. Inflacja jest Trzyprocentowa, a nie dwucyfrowa, jak była w czasach PiS, i ludziom żyje się lepiej i widzą też, że rządzimy spraw- państwem sprawnie i uczciwie.
Muszę pani przyznać, że to bardzo pyszna wypowiedź, przypominając sobie ostatnie przegrane wybory pomimo tego, że wasz rząd sprawował władzę dwa lata. Chyba ludzie już wtedy powinni zauważyć, że wasz urząd, jak to sama pani mówi, jest sprawowany w sposób sprawczy i uczciwy. Uczciwy względem kogo? Względem tych ludzi, którzy ubiegają się o mieszkania, ale nie mogą ich dostać, bo kryzys z mieszkalnictwem nie został rozwiązany przez wasz rząd do teraz. Aczkolwiek tutaj nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała w tej sprawie całej prawdy, bo Tusk w sprawie mieszkalnictwa poczynił pewne postępy względem jednej z grup społecznych, a chodzi o ministrów z jego rządu. Tak, oni dostaną mieszkania, a wy nie. To chyba nie jest za bardzo uczciwe, że ludzie, którzy są w bardzo uprzywilejowanej pozycji finansowej, dostają mieszkania, a obywatele, którzy często ledwo wiążą koniec z końcem, na swoje mieszkanie muszą czekać latami? Czy to kurwa jest uczciwe, że najpierw składacie wielkie obietnice podniesienia pensji nauczycielom, karmić ich pustymi słowami o docenieniu ich pracy, a kiedy przychodzi co do czego, nagle rozkładają ręce i tłumaczycie, że nie ma pieniędzy. Na mieszkania dla bogatych cwaniaków, politycznych kolesi i ludzi ustawionych kasa się znajduje, a na godne wynagrodzenia dla tych, którzy uczą nasze dzieci. Już nie? To jest policzek dla każdego nauczyciela i plucie w twarz zwykłym ludziom. Tak wygląda to uczciwe sprawowanie urzędu przez was? To chyba znamy inną definicję uczciwości, pani Barbaro. A co do tego, że jest pani pewna odnośnie do wygranej w przyszłych wyborach parlamentarnych, to niech pani pamięta, że pycha zawsze kroczy przed upadkiem. A wy co uważacie o pani Nowackiej? Czy jej raczkowanie do tyłu w sprawie prac domowych jest podyktowane głosami oburzenia ze strony rodziców? Czy może macie na ten temat inne zdanie? I koniecznie napiszcie, czy wy też, jak pani Barbara, uważacie, że urząd przez nich sprawowany jest tak świetny, jak to pani minister opisuje. Czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach. Byliście na kanale A To Ciekawe. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba i do zobaczenia w następnym odcinku.